Nazywam się Eliza. To, co wam dzisiaj opowiem, nauczyło mnie, że hojność bez szacunku to tylko wykupienie obojętności. Przez 5 lat wysyłałam rodzicom 2000 zł miesięcznie. Co miesiąc, bez spóźnienia, przelew z tytułem dla rodziców. 120 tysięcy złotych w sumie. Zaczęło się, gdy dostałam pierwszą dobrą pracę, specjalista IT w korporacji. Zarabiałam 8 tysięcy. Mama zadzwoniła tydzień po tym, jak się pochwaliłam. Eliza, kochanie, teraz gdy masz dobrą pensję, może mogłabyś nam trochę pomagać. Jak pomagać? No wiesz, tata ma problemy ze zdrowiem, moja pensja nie wystarcza. Może 1000 miesięcznie. Zgodziłam się. Byłam młoda, naiwna, chciałam być dobrą córką. Rok później mama znowu zadzwoniła. Kochanie, koszty rosną. Mogłabyś może 2000. Wahałam się. To była połowa mojej pensji po rachunkach. Ale zgodziłam się. Rodzice przecież poświęcili się dla mnie, prawda? Przez 5 lat płaciłam. Co miesiąc 2000. Nie opuściłam ani jednego przelewu. W tym czasie dostawałam awanse. Moja pensja rosła 12 tysięcy, potem 16, potem 20. Ale przelew dla rodziców. Zawsze dokładnie 2000. Ani złotówki więcej, mimo że mogłam. Bo wie co zauważyłam? Że gdy wysyłałam więcej, eksperymentowałam raz, wysłałam 3000, następnego miesiąca mama dzwoniła, kochanie, potrzebujemy znowu 3000. Już się przyzwyczailiśmy. Więc trzymałam się 2000. Rok temu poznałam Pawła. Architekt ciepły, zabawny, kochający. Po 6 miesiącach się oświadczył. Byłam najszczęśliwsza na świecie. Zaplanowaliśmy ślub, skromny, elegancki, 80 osób. Salę nad jeziorem, białe kwiaty, wszystko jak z bajki. Kosztowało 60 tysięcy, płaciliśmy sami, ja i Paweł. Rodzice wiedzieli o ślubie. Mama pytała o szczegóły czasami, tata mówił, to dobrze, córeczko. Wysłałam zaproszenia 3 miesiące wcześniej. Dzień ślubu. Ceremonia o 14:00. Byłam w hotelu z druhną, ubierałam się, robiłam makijaż. O 13:00 sprawdziłam telefon, żadnej wiadomości od rodziców. Pewnie już jadą, powiedziałam druhnie. O 13:30 zadzwoniłam do mamy. Nie odebrała. O 13:45 zadzwoniłam do taty. Też nie odebrał. Paweł przyszedł do pokoju. Eliza, goście już przychodzą. Wszystko dobrze. Nie wiem, gdzie są moi rodzice. Pojechaliśmy do kościoła. Ceremonia miała się zacząć. Rozglądałam się, znajomi, koledzy, rodzina Pawła. Moich rodziców nie było. O 14:15, gdy ksiądz już czekał, zadzwoniłam ostatni raz.
Mama odebrała. Halo. Mamo, gdzie jesteście? Ślub się zaczyna. Ach, Eliza. Nie przyjedziemy. Serce stanęło mi w miejscu. Co? Zdecydowaliśmy, że nie przyjedziemy. Ale to mój ślub. No wiesz, kochanie. Ostatnio mówiłaś, że masz dużo pracy, że jesteś zmęczona. Pomyśleliśmy, że może wolałabyś mniejsze wesele, bez nas. Kropka. Nie, ja nigdy nie. A poza tym, droga do tego twojego jeziora jest długa. Nie chciało nam się jechać. Łzy napłynęły mi do oczu. To jest mój ślub. Jak możecie? Eliza, nie dramatyzuj. Nie każdy musi przychodzić. Poza tym, Paweł jest miły, ale wiesz, nie jest naszym typem. Co to ma znaczyć? No, nie zarabia tak dużo jak ty. Trochę nas martwi, że będziesz musiała go utrzymywać. Mamo. Kochanie, musimy kończyć. Tata chce obejrzeć mecz. Powodzenia na ślubie. I rozłączyła się. Stałam z telefonem w ręce, w białej sukni, z makijażem spływającym po twarzy. Paweł objął mnie. Co się stało? Nie przyjdą. Co? Moi rodzice. Nie przyjdą na nasz ślub. Druhna podała mi chusteczkę. Poprawiłam makijaż. Weszliśmy do kościoła. Ceremonia była piękna, ale cały czas czułam pustkę tam, gdzie powinni siedzieć rodzice. Na weselu wszyscy pytali, gdzie twoi rodzice? Kłamałam, tata zachorował nagle. Bardzo im przykro. Ale w środku coś we mnie pękło. Następnego dnia, w drodze na lotnisko, mieliśmy lecieć na Malediwy, dostałam SMS od mamy. Jak było na ślubie? Pewnie pięknie. Pa. Pa. Jakby nic się nie stało. Na lotnisku, czekając na wejście na pokład, powiedziałam Pawłowi, nie będę im już wysyłać pieniędzy. Jesteś pewna? Tak. Przez 5 lat płaciłam im 2000 miesięcznie. 120 tysięcy złotych. I nie mogli przyjść na mój ślub. Bo im się nie chciało. Paweł skinął głową. Rozumiem. Tego wieczoru z hotelu na Malediwach napisałam SMS do mamy. Od przyszłego miesiąca nie będę już wysyłać pieniędzy. Jeśli nie możecie przyjść na mój najważniejszy dzień, to nie zasługujecie na moje wsparcie finansowe. Odpowiedź przyszła po 2 minutach. Co? Eliza, jak śmiesz? Przez 5 lat ci pomagaliśmy wychować. To twój obowiązek. Bycie na ślubie córki też jest obowiązkiem. Nie przyszliście. Bo byliśmy zmęczeni. To długa droga. 200 kilometrów. 2 godziny jazdy. Byliście zbyt zmęczeni, żeby przyjechać na 2 godziny. Cisza. Potem.
Zawsze byłaś niewdzięczna. Pamiętaj, kto cię wychował. Pamiętam. I pamiętam też, że właśnie zapłaciłam wam z powrotem każdą złotówkę, którą w mnie zainwestowaliście. 120 tysięcy. Koniec. Zablokowałam numer. 30 minut później dzwonił tata, z innego telefonu. Eliza, co ty robisz? Twoja mama jest w histerii. Nie obchodzi mnie to. Jak możesz tak mówić o własnej matce? Tak samo jak ona mogła nie przyjść na mój ślub. Tato, przez 5 lat wysyłałam wam 2000 miesięcznie. Nie prosiłam o wiele, tylko żebyście byli na moim ślubie. Jednego dnia. I powiedzieliście, nie chce nam się jechać. My myśleliśmy, że zrozumiesz. Zrozumieć co? Że mecz w telewizji jest ważniejszy niż ślub córki. Eliza, to nie tak. Jest dokładnie tak. I skoro nie jestem wystarczająco ważna, żeby przejechać 200 kilometrów, to wy nie jesteście wystarczająco ważni, żeby dostawać ode mnie pieniądze. To jest szantaż. Nie. To są konsekwencje. Rozłączyłam się i wyłączyłam telefon. Paweł przytulił mnie na plaży pod gwiazdami. Żałujesz? Zapytał. Nie. Po raz pierwszy od lat czuję się wolna. Tydzień po powrocie z miesiąca miodowego mama przyszła do mojego mieszkania. Nie wpuściłam jej, rozmawiałyśmy przez domofon. Eliza, proszę. Musimy porozmawiać. Nie mamy o czym, kropka. Kochanie, przepraszam za ślub, dobrze. Może przesadziliśmy. Ale teraz naprawdę potrzebujemy tych pieniędzy. Rachunki, wiesz. Znajdźcie sobie pracę. Dodatkową. Jesteśmy za starzy. Macie 55 lat. Mnóstwo ludzi pracuje w tym wieku. Ale przez 5 lat płaciłaś. To była umowa. Nie było umowy. Było moje dobre serce, które wy podeptaliście. Eliza, błagam. Mamo, gdybyście przyszli na ślub i przeprosili następnego dnia, może bym wybaczyła. Ale nie przyszliście, a potem napisałaś i pa, jakby nic się nie stało. To pokazało mi, że nigdy nie chodziło o rodzinę. Chodziło o pieniądze. To nieprawda. Jest. I teraz, gdy pieniędzy nie ma, nagle jestem znowu ważna. Nie, mamo. Tak to nie działa. Jesteś potworem. Okrutną, zimną. Wyłączyłam domofon. Miesiąc później dostałam list od ciotki, siostry mamy.
Pisała, że rodzice rozpowiadają wszystkim, jaka jestem niewdzięczna. Że ich porzuciłam. Że odcięłam ich od pieniędzy bez powodu. Odpisałam ciotce całą prawdę, że przez 5 lat płaciłam im 120 tysięcy, że nie przyszli na mój ślub, że ich jedyna wymówka to nie chciało nam się jechać. Ciotka odpisała, nie wiedziałam. Przepraszam. Masz rację, to okrutne. Powoli rodzina zaczęła rozumieć moją stronę. Nie wszyscy, niektórzy nadal uważali, że powinnam wybaczyć i zapomnieć. Ale ci, którzy naprawdę mnie znali, zrozumieli. Pół roku później, na Boże Narodzenie, mama zadzwoniła. Eliza, może mogłabyś przyjechać na święta? Nie. Ale rodzina powinna być razem. Rodzina powinna była być razem na moim ślubie. Teraz mam swoją rodzinę, Pawła. I z nim spędzę święta. Nigdy ci nie wybaczę tego, co zrobiłaś. Śmieszne. Bo ja dokładnie to samo myślę o was. Rozłączyła się. Nie dzwoniła od tamtej pory. Rok po ślubie zaszłam w ciążę. Urodziłam syna, Oskara. Rodzice dowiedzieli się przez dalszą rodzinę. Mama napisała SMS. Słyszałam, że urodziłaś. Gratuluję. Możemy odwiedzić wnuka. Odpowiedziałam po 2 dniach. Nie. Nie chcę, żeby mój syn poznał dziadków, którzy nie przyszli na ślub jego rodziców. Nie chcę, żeby widział, jak traktowaliście jego matkę. Jesteś okrutna. Jestem szczera. I chronię mojego syna przed ludźmi, którzy traktują rodzinę jak transakcję finansową. To było rok temu. Od tamtej pory cisza totalna. Czasami myślę, czy postąpiłam dobrze? Czy byłam za surowa? Potem przypominam sobie ten dzień. Wstanie w białej sukni, dzwonienie do mamy, błaganie, żeby przyszła. I słyszenie, nie chce nam się jechać. I wiem, że zrobiłam dobrze. Bo prawdziwa rodzina przychodzi. Prawdziwa miłość nie wymaga płacenia za nią co miesiąc 2000 złotych. A wiecie co? 2 dni temu spotkałam przypadkiem mamę w centrum handlowym. Odwróciła wzrok i przeszła obok, jakbym była niewidzialna. Trzymałam Oskara na rękach, swojego rocznego syna, ich wnuka, którego nigdy nie poznają. Napisz w komentarzach, z jakiego miasta nas słuchasz.